Krzesimir Dębski nie czeka na rozwód z Anną Jurksztowicz, kompozytor przyłapany na czułych gestach. Krzesimir Dębski i Anna Jurksztowicz rozstali się już kilka lat temu, jednak do tej pory nie udało im się sfinalizować rozwodu. Artyści dawno poszli już w swoją stronę i budują swoje życie miłosne na nowo. Ostatnio słynny kompozytor dał się przyłapać w towarzystwie tajemniczej blondynki. Czyżby siedemdziesiąt dwa latek otworzył się na nową relację? Krzesimir Dębski i Anna Jurksztowicz wciąż pozostają małżeństwem. Krzesimir Dębski i Anna Jurksztowicz przez ponad dwie dekady tworzyli jedną z najsłynniejszych par w świecie polskiego show-biznesu. Tym większe było zdziwienie opinii publicznej, gdy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku okazało się, że małżonkowie postanowili się rozstać. Media informowały, że to słynny kompozytor jako pierwszy złożył pozew rozwodowy, a jakiś czas później w jego ślady poszła piosenkarka, zarzucając mu przy okazji liczne zdrady. Chociaż sprawa toczy się już od kilku lat, Dębski i Jurksztowicz do tej pory nie doczekali się decyzji sądu. Mąż mnie zdradzał i przez tyle lat okłamywał. Teraz próbuję odwrócić kota ogonem. Nie mogę zgodzić się na rozwód bez orzekania o winie, mówiła artystka w rozmowie z Faktem. Krzesimir Dębski przyłapany w towarzystwie nowej wybranki? Chociaż brak orzeczenia o rozwodzie oznacza, że formalnie byli wybrankowie wciąż pozostają małżeństwem, każde z nich już dawno poszło w swoją stronę. Wygląda na to, że Krzesimir Dębski nie miał zamiaru czekać na sfinalizowanie sprawy w sądzie i zdążył otworzyć się już na nową relację. Ostatnio kompozytor został przyłapany w jednym z warszawskich klubów. siedemdziesiąt dwa latek nie był sam, jak informują dziennikarze Super Expressu, ceniony muzyk spędził wieczór w towarzystwie tajemniczej blondynki. Wedle relacji tabloidu, para nie odstępowała siebie na krok i widać było, że bardzo dobrze bawi się w swoim towarzystwie. Zdjęcia opublikowane przez reporterów tabloidu nie pozostawiają wątpliwości co do charakteru relacji, muzyk i jego towarzyszka nie szczędzili sobie bowiem czułych gestów. Czyżby Krzesimir Dębski znów był zakochany?